Siemka, z Dawidek. W dzisiejszym odcinku tylko będziemy grali U F O. Będziemy się chronić, walczyć tylko U F O i to tyle. Tylko pierwszy raz w ogóle będę tak odważnie tak U F O latał. Tylko musimy się nie dać zestrzelić, bo ciężko będzie z baterią, bo ta bateria się wyładowuje później po jakimś czasie. No i to będzie ciężkie. Teraz lecimy na przykład na Hmm. Kurzące kominy, bo tu będzie U F O. Jest. Tu nagrywam całe, bo tu się pewnie ciągle rzeczy będą robiły jakieś dziwne. A, nie zapomniałem subik, like, wpadajcie do, moje, do mojego duo, czyli Jaśka przez trzyky. Jest to jakieś U F O? Będzie, bo to jest ten. Yy, to, o kurde, ono daleko trochę, co to jest? <gasps> Ty, wejdziemy na to. Widzicie, o dwieście I Q. Nie będzie się trzeba budować. Ty, ale to muszę zestrzelić pierwsze. Co to jak chcę zrobić? Broń tylko bier-, bierę, żeby ten U F O zniszczyć. Ale już tu tyle osób leci jest. Ty no, wsiadaj, młody. Wsiadaj do tego U F O. Ha, ale mam U F O na S. Wypieprzamy. <laughs> Łatwo! Żeby nie było. Łatwo, widzowie. Esa. To jest najlepszy pomysł. Dajcie znać w komentarzu, czy um-, umiecie sterować U F O. Bo się ciężko steruje. Zbierać to, młody. Ty no, jak ja bym spadł z tego U F O. Co jest? Dobra. Zreneguj się. Dobra, lecimy. Dzisiaj ta tu bateria. Lecimy domek. Pokrzępę widzowie. Dobra, wznośmy się trochę do góry. Walimy, nie wiem co, nie wiem po co. To jest jakiś...
Dobra, ja stąd uciekam. Nie chcę mieć do czynienia z typem. Aha, tam jakiś typ jest w ogóle. No i lecimy tym U F O. Tylko żeby nie było takiego typa, co laseruje. To chcę zniszczyć U F O. Naszą miejscówkę lecę. Aha, to tak w sumie nie zniszczę, bo to jest niezniszczalne, ale... Czy ja to widziałem typa? Tak. Młody. Dostał. Dostał trzydzieści, widzicie, widzowie. Jak ja to laseruję. Jest najlepszy, widzowie. Panie, ja go zniszczę jeszcze. Chyba mu się udało uciec. Chyba tak. Masz chłopcze farta. Ale miał chłop farta. Nie wiem, po co to niszczę, po co to robię, ale dobra. No ja mówiłem, że ja na tylko trafię gościa. Bo będzie ogarniał.
Ja to wiedziałem, skąd ja to wiedziałem? Nie, nie wygląda to bezpiecznie. Lądujemy. Resp, resp. Tego tylko nie podjeżdżał. Resp się. Czemu to się nie respi? Widzowie. Widzowie. Czemu to się nie respi? Nie wiem, no to później. To będzie na tym odcinku zepsute U F O Challenge. Ja się dopiero teraz będzie respić. Co ten chłop mi robi? Czemu ty mi to niszczysz? No nie no. Czemu wy mi to robicie? Nie no, chłop ma snajperka. Ta snajperka jest najlepsza na to U F O. Nie! Lecimy nisko, lecimy nisko, widzowie. Fuh! Chyba nam wyszło, widzowie, co? Dobra, do zonika. Jezus, prawie wsiadłem, nie to co chciałem kliknąć, ale dobra. W ogóle tak. Żeby chill outa sobie zrobić. Albo w sumie nie, będę sobie marnował. To nie leci w dół. Jest to pogchamperskie. Ale to... Lecimy sobie do zona. Tam będziemy sobie kucać. Takie będzie nasza chłopikiera. Dobra. Chill out. Nie no, wolę być w tej U F O. Dla pewności wolę być w U F O.
Dam, da, da, dam, no czekamy, no. Musimy wygrać gierkę, no. Taki challenge. Poradzę. Sa. Ale tą baterię, typie, jak mogę ja tak kucać, to może mi się ta bateria nie będzie ten. To będzie w ogóle zimno. Nie wiem. Może chyba jesteśmy w bezpiecznym miejscu, mi się tak wydaje. Ale dobra, nie wnikam. Lecimy do tej snajperki. To jest takie bezpieczne miejsce. Stać w miejscu, może nie, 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 nie zobaczą was. Stali, aha, chyba zobaczą. To coś bije. Chyba nie jestem sam. Chyba nie jestem jedyny w U F O. PogChamp. Top dziesięć i by było fajnie. Było okropnie fajnie, jakby było top dziesięć, nie? Widzowie. To to mnie zapraszam. To może być widz. Ale może. Po tej gierce to sprawdzimy, widzowie. Oho, mówię, mu, ja, jak, jak ja to wiedziałam, że ja... No nawet... Co to jest? Jezus Maria. Ty, ja będziesz strzelał do niego? Ja myślę, że on trafi do niego z tą kulą. Chyba go coś go boli. Ty, ja tak nad nim. Ty dostanie. To bije w te U F O, żeby... Ja się regeneruje. Puść, puść, please. Jest, dobra, jest najlepsze. Ładujemy to, spamimy.
Jump. Hmm. Po tej grze kończymy. O, leci kolejny, pa. To jest dopiero. Ty. Ach, kurde, nie tak chciałem kliknąć. O! Pa, ja mu dam, dam, dam. Ja pierdzielę. Ty spadł! Ha! Ułom! Ułom! I wysokości. Oho! No to fajnie. Widzowie, musimy zlecieć. Tam myślę, że będzie bezpiecznie. Boję się, że ktoś mnie zlezeruje. Ładuj się z rykiem. Szybko, szybko. Ale fajnie ten. Ten dźwięk z Pacyfic Rimu takie dryn, dryn, dryn. Pa te ufo, nie? Ty te um. Nie, nie będziesz sam. Nie ma takiej opcji. Kurczę, widzowie, tam jest lód. Nie mogę namierzyć fajnej broni, która jest na złota. O, no to chyba też ma challenge typu.
Pa, mamy typa. Pokrzam. To się zacznie z pewnego miejsca. To demoluję, widzowie. No. Oj, chyba będzie nasz dedzik. No inaczej nie powiem. Na tą górkę. Zbij mi kewa i na tą górkę. Nie tak, ale nie, nie. To ma Artura. Artur rzuca i dopada. Ale tam jest... Uuu! A, fajnie, no, fajnie się bawię. Widzowie, to jest koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie. Nara.